W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Na właściwą drogę skieruj mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosławcie mnie. Od wszelkiego złego, od wszelkich złudzeń, od wszelkich niebezpieczeństw zachowajcie mnie. Amen. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu. Kochani, to jest kolejne zdanie z naszego aktu i muszę przyznać, że ono jest, ośmielę się powiedzieć, kluczowe. Bo dzisiaj dokonuje się ta wielka tajemnica. Rozłóżmy je sobie, rozważmy je jak gdyby wyraz po wyrazie. Poświęcam się. Dzisiaj jesteśmy zaproszeni do tego, aby przez akt poświęcenia wejść do niepokalanego serca Maryi. Wejść do niej i zamieszkać w niej. Poświęcam się całkowicie. Czyli nie tylko przez to, że wypowiadam to zdanie, nie tylko mową, nie tylko, nie wiem, jakimś gestem, jakąś czynnością. Poświęcam nie tylko jakąś jedną czy dwie sfery z mojego życia, ale poświęcam się całkowicie. W kolejnych dniach będziemy dowiadywali się, co konkretnie poświęcamy Maryi. I poświęcam się Twojemu niepokalanemu sercu. Mówiliśmy sobie o tym, że Maryja Niepokalana jest tą, która jest niesplamiona przez grzech. Ale kochani, rzeczywistość niepokalanego serca Maryi to jest po prostu raj. To jest to miejsce, w którym mieszka cała Trójca Święta, Ojciec, Syn i Duch Święty. To jest miejsce, gdzie nieustannie panuje atmosfera pokoju, atmosfera miłości, atmosfera bezpieczeństwa. To jest to miejsce, gdzie kiedy do niego wchodzisz, nieustannie przebywasz w obecności Trójcy Świętej. A więc z jednej strony akt naszego poświęcenia y, pozwala nam doświadczyć rzeczywistości raju, która jest w niepokalanym sercu Maryi, przez to, że wchodzimy do jej niepokalanego serca i tam zamieszkujemy. A z drugiej strony jest to nasze zobowiązanie się do oddania się Maryi do dyspozycji, po to, aby ona y, nas tak kształtowała i nas tak prowadziła, byśmy swoim życiem i wszystkim to, co czynimy w naszym życiu, jak najlepiej, najlepiej wypełniali wolę Bożą.
Dzisiaj rozważamy słowa, które są tak naprawdę treścią całych naszych rekolekcji. Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu. Te słowa to jest tak naprawdę to, do czego się przygotowujemy. Poświęcamy się, czyli oddajemy się całkowicie. Każdy z nas chce się oddać czemuś wielkiemu. Bardzo często Jan Paweł drugi nam to powtarzał, że młodzi ludzie chcą żyć dla wielkiej idei, że młodzi ludzie chcą robić wielkie rzeczy w swoim życiu. I również my w tych rekolekcjach chcemy przygotować siebie samych do tego, aby dokonać czegoś wielkiego. Natomiast to coś wielkiego, jak uczy nas Ewangelia, to nie jest coś, co przypomina wielkość tego świata. Apostołowie, kiedy myśleli o tym, jakim królem będzie Jezus, chcieli, żeby był królem wielkim, możnym, żeby zwyciężył ich wrogów. Okazało się, że jest to król, który urodził się w Betlejem, który był biednym cieślą, który jedyne, co miał, to siła jego miłości i siła słowa, które głosił. I nasze poświęcenie się czemuś wielkiemu to jest poświęcenie się niepokalanemu sercu Maryi, czyli czemuś tak naprawdę wydaje się małemu i czemuś, co nie ma jakiejś ziemskiej władzy. Oddać swoje serce innemu sercu. Nie ma nic większego w tym świecie, jeżeli oddajemy nasze serca Bogu, jeżeli oddajemy nasze serca Jezusowi Chrystusowi i Jego Matce. To jest największa rzecz. Natomiast trudność, która tkwi w tym, jest taka, że wydaje nam się, że to jest nic wielkiego. Bo cóż to takiego oddać nasze serce Bogu. Natomiast to jest tak naprawdę wielkość i siła, która zmienia ten świat. Nie pieniądze, nie wojsko, nie media, ale pokorne oddanie się sercu Boga jest siłą, która zmienia przede wszystkim nas, ale również zmienia oblicze tej ziemi.
Pan Jezus, głosząc Ewangelię, spotykał różnych ludzi i zwracał im uwagę, że są niewolnikami, a niewolnik nie może pójść za nim, bo łańcuch go trzyma. Dojdziesz do pewnego momentu, łańcuch się kończy, nie idziesz dalej. Pan Jezus potrzebuje ludzi wolnych, ale też tych ludzi uwalnia, jeśli mają na to ochotę. Ewangelia Świętego Marka, rozdział dziesiąty, Rozmowa z młodzieńcem. Pewnie ją kojarzycie. Nie będę tego w całości czytał. Jak ktoś chciałby, rozdział dziesiąty. Tamten mu oświadczył. Nauczycielu, to wszystko dokładnie zachowywałem od swojej młodości. Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: jednego ci brak. Idź, sprzedaj co masz i daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Po takiej radzie tamten sposępniał i odszedł smutny. Miał bowiem wiele posiadłości. Dalej Pan Jezus mówi o tym, że bardzo trudno bogatemu wejść do Królestwa Bożego. I my wszyscy sobie myślimy, no tak, jestem biedny, więc może będzie mi łatwiej. Nie chodzi tylko o bogactwo materialne. Może myślisz sobie, a ja to jakoś tam wyglądam jeszcze. Jest w porządku. A ja to sobie jakoś poradzę. A ja to mam poczucie humoru. A ja to jestem inteligentny. Jednak jestem. Tego typu bogactwa są również łańcuchem. I to bardzo krótkim. Obroża łańcuch i trzyma nas. Króciutko. A Pan Jezus mówi, a oddaj to i pójdź za mną. Dzisiejszy temat mówi, poświęcam się całkowicie. Ale jak niewolnik <laughs> może oddać wszystko? Dzisiejszy temat to dla mnie pytanie, co mnie wiąże? Ile obroży jest na mojej szyi? Jak długie są te sznury? Jak długie są łańcuchy? Ile jest takich rzeczy, bez których nie wyobrażasz sobie życia? O matko, gdyby mi ktoś telefon zabrał, internet by mi zabrał, moją przyjaciółkę, przyjaciela, samochód, komputer, grę. Gdyby ktoś mi to zabrał, nie żyję. Wyciąga baterię i po prostu wiszę. Coś, co dzisiaj zrób. I to jest zaproszenie do relacji z Maryją i Jezusem. To stań i powiedz. Nie daję rady. Łańcuchy są tak krótkie, jest ich tak dużo, że nie daję rady. Pomóżcie. To jest punkt wyjścia. Sprawdź, na ilu łańcuchach jesteś uwiązany. Zawsze musimy komuś służyć. A jeśli nie służymy Bogu, to komu służymy?
Kochani, na chwilę się zatrzymam na tym słowie poświęcam, bo ono jest bardzo ważne. Jedno takie mądre słówko, które pozwolę sobie użyć, to słowo poświęcam pochodzi z łacińskiego słowa consecratio, konsekracja. Konsekracja to jest akt poświęcenia. Zobaczcie na przykładzie, który jest znany wszystkim nam, kiedy ksiądz dokonuje poświęcenia wody. Woda przed aktem poświęcenia to jest po prostu zwykła woda. Natomiast gdy kapłan ją poświęci, gdy, do, gdy dokona aktu poświęcenia, to moc Boża, dokonuje w tej wodzie przemiany. Ona z zewnątrz jest taka sama, ma tą samą temperaturę, inne fizyczne właściwości, nic się nie zmienia. Natomiast wewnętrznie ta woda ma inną naturę duchową. Ta woda jest święta i tej wody już nie używamy do zwykłych czynności. Używamy jej tylko do służby Panu Bogu. Na tym polega właśnie akt poświęcenia. Tym naszym prawdziwym aktem poświęcenia jest właśnie chrzest. Chrzest nas uczynił świętymi, oddanymi Panu Bogu. I to oddanie Matce Bożej to też jest akt poświęcenia. Tego słowa tu używamy dlatego, że Matka Boża na, o, na określenie tego oddania właśnie używa tego słowa poświęcenie. Czyli gdy ty wypowiadasz te słowa, poświęcam się całkowicie, to najważniejsze w tym je, jest to, że to się nie dokonuje twoją własną mocą, że Pan Bóg zstępuje, że Jego moc, kiedy ty wypowiadasz słowa poświęcenia, to moc Pana Boga dokonuje w tobie przemiany. To ona dokonuje tego, co najważniejsze. I tym się różni, kochani, poświęcenie od oddania. Oddać mogę się sam, własną siłą, własną mocą. Natomiast poświęcenie wymaga mocy Pana Boga. I to jest właśnie też sekret, taka tajemnica tego, że to poświęcenie jest takie y, owocne, bo to się dokonuje mocą Pana Boga. Natomiast, kochani, chcę się skupić na chwilę na słowie y, całkowicie. To jest jedna i kolejna z tych rzeczy, którą kocham po prostu w młodości, w ludziach y, młodych, że, że oni potrafią iść na całość. Młodość, młody potrafi iść na całość, na maksa. I kochani, to właśnie o to tutaj chodzi i tego właśnie potrzeba. Zobaczcie, że kiedy anioł przychodzi do Maryi, ona według tradycji ma około piętnastu lat i ona idzie po prostu na całość. Nie wie, co się wydarzy, nie wie, nie zna wszystkich konsekwencji, ale mówi tak, tak, wchodzę w to, niech mi się stanie według Twego słowa. Maryja to jest ktoś, kto poszedł na całość, w ciemno, na śle, ślepo po prostu poszedł na całość. I ona, szczególnie w swoich objawieniach, zwróćcie na to uwagę, przychodzi do dzieci i do osób młodych. Dlaczego? Bo w młodych, w dzieciach jest największa otwartość na to, żeby pójść na całość. A dzisiaj właśnie takich osób Pan Bóg najbardziej potrzebuje, które pójdą na całość, na maksa. Zobaczcie, my dorośli, szczególnie tak zbyt dorośli, często kalkulujemy, zastanawiamy się, będzie mi się to opłacać, nie będzie mi się to opłacać, wejść w to czy nie wejść, posłuchać czy nie, pójść za tym Słowem Bożym czy nie pójść.
Tu nie ma czasu na kalkulację. Tutaj trzeba pójść na maksa, na y, całość. Dlatego Pan Jezus mówi w Ewangelii, to jest bardzo ewangeliczna postawa, że, że żeby iść za Królestwem Bożym, to trzeba wszystko zostawić. Trzeba zostawić y, pole, które symbolizuje nasze poprzednie życie, grzebanie umarłych. Po prostu trzeba pójść na całość za Jezusem. Już się nie oglądać wstecz. To o to tu chodzi. Poświęcam się całkowicie, wchodzę w to na, na całość. Chcę iść na maksa, nawet jeżeli to się wiąże z jakimś ryzykiem, z niepewnością, wątpliwościami, z lękiem, to co? Ja chcę w to pójść na całość. I zapraszam Ciebie, bracie i siostro, bo jesteś młody, masz w sobie tą odwagę, nawet jeżeli jest gdzieś tam ukryta, może jej nie czujesz, ale masz to, masz to. Możesz to wydobyć, odkurzyć i po prostu wejść na całość, zaryzykować. Wznieść się ponad wątpliwości, lęki, niepewności i pójść na całość, jak Maryja właśnie. Tego pragnie Pan Bóg. I takich szuka Pan Bóg. Wierzę, że takich tutaj odnajdzie, że Ty jesteś jednym z nich, że Ty jesteś jedną z nich. Wielkie dzięki, kochani, za ten czas, za, za ten dzień rekolekcji. I co? Zapraszam na jutro, na kolejny dzień. Do zobaczenia.